Miłości już nie ma na tym świecie. Ile razy tłumaczyli mi, naprawdę chuja wiecie, co ja czuję w środku, ile razy odpuściłem. Ile razy chciałem coś naprawić, tyle razy spierdoliłem. Tak naprawdę łapać chwilę, nie zatrzymywać się kminie, co by było, gdyby nie na siłę. Próbować tym życiem żyć, choć na chwilę. Chwilę, małą chwilę żyć. Ale kurwa tak prawdziwie to jest Kołt. Yo. To nie jest kolejna serenada. Ja i ty to nie istnieje, zaraz się rozkleję, rozpierdolę naraz związek nasz i to, co w planach było od początku. Nie chcę być twoim ideałem do naśladowania. Ja się kładę, ty zasypiasz, a to wielka wada. Nie wiem moja czy twoja, tak naprawdę nie chcę starań, nie chcę, żebyś mnie kochała. Chciałbym patrzeć na to z dala, jak osoba, która nigdy wcześniej cię nie znała. To, co dałem, do mnie wraca, więc dlatego ciągła strata. Brak perspektyw, znowu atak zabrał coś ważnego szatan mi. Chciałbym wrócić do tych dni, kiedy byłem zły, obojętny na ten cały pierdolony syf. Chwile nie wrócą, zdążyłem już to uświadomić sobie. Szukam swojego miejsca na świecie jak kowboje. Licytacja trwa, na szali serca dwa. Moje morze, może twoje, już nie wiem sam. Zmieniam się, tak to czuję, raz smutek, raz gniew dominuje. Rozpiera od środka, mieszał emocjonalny w sumie. Jak Freddy Krueger nawiedzają mnie te wszystkie demony. Nie czuj się chory, Kasper, przez te psychiczne maszkarony. Szukaj tej drogi, która ujawni twój talent. Nie musisz być najlepszy, ważne, że robisz to stale. Ja też niedoskonale, ale z uporem to robię, bo od środka rozpierdala, jak nie rzucę nawet słowem. Co jest kurwa? Czemu ludzie chcą nas oceniać, a kręcą afery tak samo jak kręci się ziemia, kręcisz jak fela. Manipulujesz faktami, ukrywasz się jak ninja za psychicznymi maskami, twierdzisz, że jesteś z nami, a na koniec tylko ranisz. Próbujesz być niewinny, bo nie zaznałeś kary, nie znasz tych granic. Brak poczucia jakiejkolwiek winy do takich ludzi jak wy. Już kurwa nie mam siły, ha? Powód do kpiny, skurwienia, aż jestem siny. Nacharałbym wam w pysk, ale przez te wersy nie mam śliny. Nie mam śliny, ale mam siłę zapytać się, czym dla ciebie szczęście? Dlaczego gonisz za czymś, co nie ma w ogóle żadnego znaczenia? Starasz się o względy ludzi, którzy traktują cię jak zabawkę. Czujesz się z tym źle, bardzo źle i ja wiem o tym. Dlaczego zamiast to zmienić, brniesz w to coraz głębiej? Myślisz, że dbaniem o ludzi, którzy mają na ciebie wyjebane, zapewni swojej rodzinie dobrobyt? <laughs> Mylisz się. Działaj, rozwijaj swoją pasję, inwestuj w siebie na różne sposoby. Znajdź zajęcie, które pokochasz. Nie musi przynosić ci pieniędzy od razu, po prostu żebyś rozwijał swoją osobowość. Ziomek, nie jesteś w tym sam. Trzymam za ciebie kciuki, pozdro.